Miło nam gościć Państwa na naszym przedstawieniu. Witamy serdecznie na uroczystości zakończenia przedszkola. Witamy wójta gminy Zambrów, pana Jarosława Kosa. Witamy panią dyrektor z Przedszkola Samorządowego Gminy Zambrów, panią Magdalenę Jaskowską. Witamy wszystkich pracowników przedszkola. Zaprzyjaźnione media, a w szczególności Was, drogie dzieci oraz drodzy rodzice. Dziś jesteśmy tutaj, aby wspólnie świętować wielkie wydarzenie. Zakończenie przedszkolnej przygody naszych wspaniałych sześciolatków. To moment pełen radości, ale także pełen emocji, bo dla naszych małych podopiecznych to pierwszy ważny krok w życiu. Rozstanie z przedszkolem i rozpoczęcie nowej, ekscytującej podróży w świat szkolnych wyzwań.
Przez te kilka lat, które spędziliśmy razem, każde dziecko rozwinęło swoje skrzydła, poznało nowych przyjaciół, nauczyło się wiele nowych rzeczy i przeżyło niezliczone chwile radości. Z każdą zabawą, każdą grą, każdą piosenką i każdym wierszykiem rosły w nich nie tylko umiejętności, ale także pewność siebie i odwaga, które będą im towarzyszyć przez całe życie. Dziękujemy Wam, drodzy rodzice, za Wasze wsparcie, cierpliwość i zaangażowanie. Wasza obecność, miłość i troska są fundamentem, na którym budujemy te pierwsze kroki naszych wychowanków. To dzięki Wam dzieci uczą się pewnie i są kochane, a my, jako nauczyciele, możemy z pasją spełniać naszą misję.
A teraz zapraszamy Państwa na spektakl Małe Dzieci Sztuki, który przygotowaliśmy dla Was z całego serca. Dzieci z wielkim zaangażowaniem ćwiczyły, tworzyły i uczyły się, aby ten dzień był wyjątkowy. Dziękujemy, że jesteście z nami, aby razem świętować tą radosną chwilę. Życzymy wszystkim miłych wrażeń i wielu pięknych wspomnień z tego wyjątkowego wydarzenia, a dzieciom udanych występów i radości z prezentowania swojego talentu przed tak wspaniałą publicznością. Zapraszamy.
Witajcie wszyscy goście kochani. Dziś się żegnamy trochę stremowani. Skończyło się beztroskie odpoczywanie. Czas na poważne szkolne wyzwanie. Opowiemy wam, jak to było, co nas w przedszkolu spotkało i w pamięci utkwiło.
Dzisiaj dzień jest wyjątkowy, trochę smutny, trochę wesoły, bo przedszkola żegna mury, czas już ruszyć w świat do góry.
Pamiętam dobrze ten pierwszy dzień. Przyszłam niechętnie, schowałam się w cień. A wszystkie dzieci biegały i skakały, a ja wciąż myślałam, że chcę wrócić do mamy.
A ja od razu zabawki chwyciłam, koleżankę za rękę i w mig się bawiłam. Z piasku zamek zbudowałyśmy i w chowanego ciągle się ścigałyśmy. Oj, ale były i łzy rozterki, pierwsze rozstania, krzewy literki, ale nauczycielki jak dobre wróżki przytulały i ocierały łzy z mojej buźki. Obiad w przedszkolu to była zagadka, czasem pychota, a czasem wpadka, ale za wszystko kucharkom chwała, choć zupa marchewkowa nam nie smakowała.
Gdy maj nadchodzi i kwitną kwiatki, a ty już kończysz swe 7 lat. Żegnasz zerówkę lub sześciolatki i zaraz ruszysz dalej w świat. Hej, przedszkole, ukochane, co bez ciebie zrobię ja? Może jednak tu zostanę jeszcze rok lub dwa. Hej, przedszkole, ukochane, co bez ciebie zrobię ja? Może jednak tu zostanę jeszcze rok lub dwa. A kiedy czerwiec, jak woda płynie, na dworze lata nadchodzi dzień. Dla wszystkich chłopców i dla dziewczynek przedszkole właśnie kończy się. Hej, przedszkole, ukochane, co bez ciebie zrobię ja? Może jednak tu zostanę jeszcze rok lub dwa. Hej, przedszkole, ukochane, co bez ciebie zrobię ja? Może jednak tu zostanę jeszcze rok lub dwa.
Lecz do widzenia trzeba na drogę, bo po wakacjach nie wrócisz już. Wspominaj często przedszkolne progi, by miłych wspomnień nie krył kurz. Hej, przedszkole, ukochane, co bez ciebie zrobię ja? Może jednak tu zostanę jeszcze rok lub dwa. Hej, przedszkole, ukochane, co bez ciebie zrobię ja? Może jednak tu zostanę jeszcze rok lub dwa.
A kto pamięta drzemkę na leżaku? Oj, to był temat wielkich gagatków. Ja już nie chcę spać, już nie jestem mały. A po chwili wszyscy chrapali.
Na leżakach wszyscy leżeli, niektórzy ziewali, inni już spali, ale byli tacy, co pod rurą się chichrali.
Pamiętam pierwszy raz na scenie, jak byłem mały i choć strach w oczach miałem, występ był wspaniały. A wycieczki wszyscy wiecie, to najlepsze dni na świecie. W lesie, w górach, nad jeziorem, z plecakami i humorem.
Do przedszkola biegliśmy z radością, chociaż czasami z lekką niepewnością. Panie czekały z uśmiechem na twarzy, by zaraz zaprosić nas do zabawy.
Plastyka, farby, brokat, kleje, ale najgorzej, gdy się rozleje. Raz na dywanie powstał obrazek, lecz pani powiedziała, to nie katastrofa, to piękny witrażyk.
W przedszkolu, gdy byłem mały, panie mówiły, bądź sobą, bądź śmiały. Wierz w siebie, w sercu masz moc, powtarzały, niosąc nadziei kłos.
Lubimy maszerować, po trawie chodzić boso, unosić w górę nogi i plecy trzymać prosto, a czasem samolotem lubimy lecieć w dal.
Jest myślony, co nie przeszkadza nam. Nie byle, nie byle, nie byle, do szczęścia trzeba nam. Nie byle, nie byle, nie byle, bum, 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 bum. Nie byle, nie byle, nie byle, do szczęścia trzeba nam. Nie byle, nie byle, nie byle, bum, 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 bum. Lubimy maszerować, po trawie chodzić boso, unosić w górę nogi i plecy trzymać prosto. A czasem samolotem lubimy lecieć w dal. Samolot jest myślony, co nie przeszkadza nam. Nie byle, nie byle, nie byle, do szczęścia trzeba nam. Nie byle, nie byle, nie byle, bum, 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 bum. Nie byle, nie byle, nie byle, do szczęścia trzeba nam. Nie byle, nie byle, nie byle, bum, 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 bum. Nie byle, nie byle, nie byle, do szczęścia trzeba nam. Nie byle, nie byle, nie byle, bum, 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 bum. Nie byle, nie byle, nie byle, do szczęścia trzeba nam. Nie byle, nie byle, nie byle, bum, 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 bum.
Każde ich słowo, każdy uśmiech był jak promyk w pochmurny dzień. Nauczyły nas, że każdy z nas ma w sobie siłę, która pomoże w przyszłości nieraz. Dziś idę w świat szkolnych dróg, pewny siebie, bez żadnych łez i trwóg.
Gdy literki myliły się wciąż, pani z uśmiechem tłumaczyła każdy błąd. A i B wreszcie poznaliśmy i z czytaniem od razu wystartowaliśmy.
Lata minęły, żegnamy przedszkole. Czas na tornistry i pierwsze role. Zamiast drzemki szkolne wyzwania, zamiast klocków trudne zadania.
Ale nie smućmy się, drodzy kochani, przedszkole w sercach zostanie z nami, bo tu nauczyliśmy się wszystkiego, przyjaźni, miłości i dobra wielkiego. Dziś przedszkole mówi nam do widzenia, ale w sercu zawsze będziemy mieć te wspomnienia. Śmiech, przyjaciele, zabawa i gry. To wszystko zabieramy ze sobą do szkoły, do nowych chwil.
Dziękujemy wszystkim, którzy nas wspierali. Dziękujemy za to, że nas kochali. Przedszkole było wspaniałe, teraz idziemy w świat, ale w naszych sercach zawsze będzie przedszkolny ślad.
I wam, rodzice, za wsparcie, za rękę, za wasze słowa, za czułość i każdą piosenkę. Bez was byśmy tu dziś nie stali, więc dzisiaj mówimy:
Dziękujemy, kochani! W górze bursztynowe słońce, w dolinie skrył się chłodny cień. Motyl spieszy, by na łące znów z latem spędzić dzień. Złap lato za rękę, zaśpiewaj piosenkę i słońca nie będzie nam brak. Niech kryją słowiki, talentu przedniki i tysiąc kolorów ma świat. Trzymać ciepły wiatr na dłoni i słuchać, o czym szepcze las. Gra na skrzypcach polny konik, znów lato woła nas. Złap lato za rękę, zaśpiewaj piosenkę i słońca nie będzie nam brak. Niech kryją słowiki, talentu przedniki i tysiąc kolorów ma świat. Płyńmy szlakiem niepoznanym na wyspę malinowych mórz. Razem z latem wyruszamy, walizki pełne już. Złap lato za rękę, zaśpiewaj piosenkę i słońca nie będzie nam brak. Niech kryją słowiki, talentu przedniki i tysiąc kolorów ma świat. Złap lato za rękę, zaśpiewaj piosenkę i słońca nie będzie nam brak. Niech kryją słowiki, talentu przedniki i tysiąc kolorów ma świat.
Teraz szkoła już nas woła, czeka książka, nowa pora, ale zawsze pamiętamy, że przedszkole to nasz też wspaniały.
A gdy miną lata długie, wrócę tutaj, zajrzę w progi. Wspomnę wszystkie piękne chwile, które były nam tak miłe.
Dziś ostatni raz w przedszkolu razem się bawimy, a jesienią tak jak ptaki w inne strony polecimy.
Jest nam bardzo smutno, przedszkole żegnamy. Było nam tu dobrze, jak w domu u mamy. Było nam tu dobrze, bezpiecznie, za co dziękujemy bardzo serdecznie.
Dziś piosenkę zaśpiewamy, bo wakacje zaczynamy. Wszyscy chłopcy i dziewczynki uśmiechnięte mają minki. Po wakacjach znów przedszkole, lecz my wszyscy tu wrócimy. Czas pomyśleć już o szkole, za przedszkolem zatęsknimy. Chcemy pięknie was pożegnać, bo już tutaj nie wrócimy, ale zawsze o przedszkolu ciepło sobie pomyślimy. Chcemy pięknie was pożegnać, bo już tutaj nie wrócimy, ale zawsze o przedszkolu ciepło sobie pomyślimy. Czas zabawy już kończymy, teraz książki otworzymy. Chcemy uczyć się czytania, malowania i pisania. Przygód wiele jest przed nami, nowy świat już się otwiera. My żegnamy się dziś z wami, nic radości nie zabiera. Chcemy pięknie was pożegnać, bo już tutaj nie wrócimy, ale zawsze o przedszkolu ciepło sobie pomyślimy. Chcemy pięknie was pożegnać, bo Już tutaj nie wrócimy, ale zawsze o przedszkolu ciepło sobie pomyślimy.
Za nasze prace i łobuzowanie proszę nam wybaczyć nasze drogie panie. Żegnamy nasze nauczycielki, które uczyły nas, chodziły na spacery nawet i w zimowy czas.
Żegnamy przedszkole kochane, nadeszła chwila rozstania. Serce nam silnie uderza, mgła jakaś oczy przysłania.
Żegnamy panią dyrektor, żegnamy was wszystkie panie. Za trud włożony nami serdeczne dzięki składamy.
Kuchareczki o nas dbały, bardzo dobrze gotowały. Co dzień zupka, drugie danie, pyszne było też śniadanie.
Smutno w serduszku każdemu z nas. Żegnać przedszkole przyszedł nam czas. Wszystkie zabawki zostały tam, gdzież dostępne nie będą.
Teraz już do szkoły czas, szef jest pożegnać. Kochane panie moje, ulubione me przedszkole.
Żegnamy przedszkole, czas na nową drogę. Choć łezka się kręci, idziemy w przygodę. Dziękujemy wszystkim, było tu wspaniale, ale czas już na tor listy, szkoła czeka już niebawem. Drodzy nasi przyjaciele, łączy nas tu spotkań wiele. To ostatni wspólny dzień, dzisiaj pożegnamy się. Dobrze było poznać was, teraz dalszej drogi czas. Zawsze w sercach trwać będziecie, we wspomnieniach zostaniecie. Dobrze było poznać was, teraz dalszej drogi czas. Zawsze w sercach trwać będziecie, we wspomnieniach zostaniecie. Dziś mówimy Wam żegnajcie, szkolną wiedzę zdobywajcie. Czas zabawy kończy się, jeszcze zabrzmi wspólny śpiew. Dobrze było poznać was, teraz dalszej drogi czas. Zawsze w sercach trwać będziecie, we wspomnieniach zostaniecie. Dobrze było poznać was, teraz dalszej drogi czas. Zawsze w sercach trwać będziecie, we wspomnieniach zostaniecie. My tu jeszcze zostaniemy, wasze miejsce przejmujemy. Czas zaszczyt żegnać was, tak uważa każdy z nas. Dobrze było poznać was, teraz dalszej drogi czas. Zawsze w sercach trwać będziecie, we wspomnieniach zostaniecie. Dobrze było poznać was, teraz dalszej drogi czas. Zawsze w sercach trwać będziecie, we wspomnieniach zostaniecie.
Nauczyciele, pracownicy przedszkola, drogie dzieci i drodzy rodzice. Dziś nadszedł ten wyjątkowy moment pożegnania przedszkola. Dla dzieci z grupy Mądre Słówki to czas pełen wzruszeń, wspomnień i podziękowań. Choć są jeszcze mali, to doskonale wiedzą, jak wiele serca, cierpliwości i troski otrzymali przez te lata w tym przedszkolu. Dlatego dziś dzielne sześciolatki z całego serca razem z rodzicami pragną powiedzieć dziękujemy. Dziękujemy pani dyrektor za opiekę, za uśmiech, za dobre słowo i za to, że stworzyła pani miejsce, do którego każdego dnia przychodziliśmy z radością. Dziękujemy wszystkim wychowawcom, w szczególności pani Ani, pani Zuzi, pani Martynce oraz pani Teresce i pani Sylwii za cierpliwość, ciepło, za to, że uczyliście nasze dzieci nie tylko literek i cyferek, ale też jak być dobrymi ludźmi, jak dzielić się zabawkami, jak przytulić kolegę, który ma gorszy dzień.
Dziękujemy wszystkim pracownikom przedszkola za codzienną troskę, pyszne posiłki, czyste sale i uśmiech, który zawsze nam towarzyszył. Dziękujemy rodzicom za to, że byli z nami w każdym ważnym momencie i wspierali swoje dzieci w pierwszej, bardzo ważnej życiowej przygodzie. Choć żegnamy się z przedszkolem, wiemy, że mądre sówki zawsze będą pamiętać, skąd wyleciały. Przed nami szkoła, nowe przygody, nowi przyjaciele, ale w sercach na zawsze zostanie wspomnienie przedszkola, które było naszym drugim domem. Na koniec życzymy wszystkim udanych wakacji, dużo słońca, odpoczynku i wielu pięknych chwil. A młodszym kolegom i koleżankom życzymy, by każdy dzień w przedszkolu był tak wyjątkowy, jak nasze wspólne lata tutaj. Dziękujemy za wszystko. Z wyrazami wdzięczności dzieci i rodzice kończące dzisiaj swoją przedszkolną przygodę.
W bardzo wyjątkowej chwili, chwili radosnej, ale i pełnej wzruszeń. Żegnamy dziś naszych sześciolatków, którzy za kilka miesięcy przekroczą progi szkoły. Dla nas, pracowników przedszkola, to moment szczególnie wrażliwy i ważny. Dlatego, że pamiętamy, kiedy pierwszy raz przekraczaliście progi przedszkola. Byłyście trochę nieśmiałe. Niektórzy z Was byli zalani łzami, ale przezwyciężyliście to wszystko. Staliście się fantastycznymi młodymi ludźmi, dla których droga jest teraz wielką niespodzianką, ale i też wielkim wyzwaniem. Drodzy rodzice, dziękujemy Wam za zaufanie, za wspólną drogę, za współpracę i wsparcie. Bez Was ten czas nie byłby tak owocny i tak pełen sukcesów. To dzięki wspólnym staraniom mogliśmy stworzyć to ciepłe i inspirujące miejsce. Drogie panie wychowawczynie, drodzy pracownicy, to dzięki waszej pracy, cierpliwości i waszemu sercu, waszemu oddaniu, które wkładacie każdego dnia, te dzieci, które opuszczają nasze mury z bagażem dobrych wspomnień i umiejętności. Dziękuję za każdy dzień, zaangażowanie, troskę, którą otaczaliście i dalej otaczacie nasze dzieci.
Na koniec, kochane dzieci, życzę Wam samych sukcesów w szkole, wielu wspaniałych przyjaciół, radości i odwagi, by spełniać swoje marzenia. Pamiętajcie o nas, zachowajcie w swoich sercach. Powodzenia, kochani. Do zobaczenia na nowych ścieżkach życia.
Dziś piosenkę zaśpiewamy, bo wakacje zaczynamy.
Wszystkiego najlepszego.
Wszyscy chłopcy i dziewczynki uśmiechnięte mają minki. Po wakacjach znów przedszkole, lecz my wszyscy tu wrócimy. Czas pomyśleć już o szkole, za przedszkolem zatęsknimy.